Witajcie, dzień dobry. Prezentuję Wam Skodę Fabię z 2015 roku. Silnik benzynowy 1.2 TSI o mocy 110 koni. Przebieg 113 tysięcy kilometrów. Auto sprowadzone z Niemiec. Bezwypadkowe. Jeden właściciel od nowości. Pięknie utrzymane i w bardzo bogatej wersji wyposażenia. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Samochód serwisowany w ASO. Dostępne wydruki z wszystkich przeglądów, jak również wydruki Dekra oraz TIF z przeglądów technicznych. Każdy dokument jakby na potwierdzenie przebiegu. Co do wyposażenia. Mamy światła LEDowe do jazdy dziennej, mamy czujniki parkowania przód i tył, mamy czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, klimatyzację automatyczną, podgrzewane lusterka, podgrzewane fotele, bezkluczykowy dostęp, isofiksy, kierownicę wielofunkcyjną i wiele, wiele innych rzeczy. Jak na Fabię to naprawdę bardzo bogata opcja. Wnętrze czyściutkie, niezniszczone. Żadnych tutaj rys, przetarć. Oczywiście jakieś drobne ślady użytkowania zawsze się znajdą, ale nic ponadnormatywnego tutaj nie ma. Pięknie utrzymany wóz. Wszystko to bardzo ładnie się prezentuje. Tutaj jest pełna dokumentacja przebiegu, o której mówiłem. Samochód godny polecenia, także piszcie, dzwońcie. 534 077 118.